What's up, boys? In today's video, we're gonna rate the new update in Fortnite. Let's see what's... No dobra, kurwa, co się zmieniło, no. Dobra. Z mapy? Chuj.
What the fuck?
Nic, kurwa. Oh my god! Czy to jest fucking meteoroid? Oh, there he is! There he is! Right there, bro! Dobra. <clears throat> A to nie było tak, że ten meteoryt leciał w to, a nie w to? Nie wiem. Naprawdę, nie wiem. Ale nie wiem, czy chcę na niego lecieć. Wiecie, dobra, spróbujemy, spróbujemy, let's go. Pamiętacie, jak mówiłem, że chcę lecieć na meteoryt? Zmieniłem kurwa zdanie. Spierdalam stąd. Dobra, lądujemy tutaj gdzieś. O mój Boże, czy to jest... Jezus Maria. Uuu, piechotka. Okej. We got a big pie. Zobaczmy, co jeszcze. What the fuck? Z każdej skrzynki dostaję nowe itemaski, chłopie, what the fuck? Wow, no co innego mogło się stać, jak nie dostanie kolejnego starej... Me. Uuu, jetpack? What the fuck? GG's, bro. Ale ten meteoryt fajnie wygląda stąd, nie? One good girl's worth a thousand bitches. To fall in love. To fall in love. Heavy! Heavy! Oh! What a W! Oh my god, bro. I can't believe that shit. Heavy fucking sniper is in the game. Heavy fucking sniper is in the game, bro. I can't believe that shit, bro. You go bada bada beep beep bam bam bada bam boom boom. Oh, that's what I'm talking about, bro. That's the gun I wanted all the season, bro. Ciężki karabin snajperski. Teraz to będzie leciał prawdziwy zoniuk. A nie jakaś popierdółka, kurwa, nie? Zony Maciej Zoniuk, chłopie.
Dobra, mamy full nowy setup oprócz pompy, bo wiertarką ja nie będę grał, chłopie. Jak to trzeba tak bam, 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 bam. Musi wylecieć jakiś shiton z tego, z heavy snipe'u. Ba, ba, to find. O! Look at that shit, look at that shit, look at this, bro, smoke. Look at that, look, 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 look. Where the fuck is... Oh, wait, punkt zerowy, what the fuck? What the fuck is this, bro, smoking? Oh! Bro is flying. O mój Boże, I'm trash. 38. O! Dobra, słuchajcie, więc tak, nowy update oceniam na 10 na 10, bo wróciła Heavy Sniper, I mean, jakby to jest totalny W. Wróciły jeszcze kule jazdy, ale ich nie spotkaliśmy, to tam wyjebane w nie, co nie. To jest taki szybki, szybki filmik, tak na taki na zapoznanie. Tutaj mamy jeszcze jakieś bronki, które tam, no. Dzięki za oglądanie, siemanko, moje bydlaszki. No.